Siemano YouTube, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie pewnego blasterka. Ostatnio pisałem z moim widzem na temat produktów od Panini, na temat tego, jak bardzo podoba mi się właśnie NBA Premium Stock od NBA Hoopsa, że jest to naprawdę ciekawy produkt i bardzo fajny. I w tej rozmowie w komentarzu pojawił się Phoenix. No i nie miałem okazji jeszcze otwierać tego produktu. Zawsze chciałem, zastanawiałem się, czy kupić, czy nie. No i tak mnie ten widz przekonał, że sobie sprawdziłem, jakie są ceny i na Card Shopie znalazłem tego boksika za 150 zł i mówię, nie no muszę, biorę. Nie ma co się zastanawiać. Także no wziąłem go, otwieramy. Zobaczmy, czy coś będzie ciekawego. Jest to rok 2023, 2024, więc polujemy na rookie Wiktora Wembanyamy. No kurczę, czy może być lepszy hunting jak takie coś? Naprawdę, mega się cieszę, że jest to ten Phoenix. Nie mogłem się już doczekać, więc no zobaczmy, co ten blasterek kryje w środku. Dajcie znać w komentarzu, czy właśnie otwieraliście Phoenixa, czy mieliście z nim do czynienia. Zobaczymy, jak pójdzie z tym blasterkiem. Może się skuszę też na Megaboxa, bo właśnie z Premium Stocka wleciał odcinek z... Znaczy jeszcze raz, co ja gadam? Na kanał wleciał odcinek z openingu NBA Hoops Premium Stock, Megaboxa. Więc Was zachęcam, żebyście sobie odpalili go i zobaczyli, jak mi tam poszło. Bo naprawdę tamte karty też są przepiękne. No i ten Phoenix też naprawdę jest mega ładny. Jak widzicie tutaj skromniutko, skromniutko. Kilka paczuszek tylko. Co to jest? No nie wiem, mniejsza z tym. Dobra. Otwórzmy tego Phoenixa i zobaczmy, co się kryje w środku. Jak widzicie, w jednej paczce mamy 4 karty, a paczek na blaster mamy 6. Także łącznie 24 karty. No i zobaczmy, tak sobie to rozłożę. Zobaczmy, co się uda trafić. Dobra, polećmy ze środkowej. Jejku, jejku, ale się cieszę. Naprawdę zawsze chciałem tego Phoenixa. O, i nawet ładnie się te paczki otwierają. Zawsze chciałem tego Phoenixa otworzyć. Chyba kupiłem sobie jedną kartę Dwayna Wade'a, ale już nie pamiętam dokładnie. Ale dobra, zobaczmy. Daniel Gafford. Wow, nie no, muszę się teraz nacieszyć tym momentem. Genialne są te karty i fajne jest to, bo właśnie to jest też taka jakość premium, one są grubsze. No ale ten Phoenix jest naprawdę przepiękny. Daniel Gafford. Tutaj mamy Scottie Barnes. Brandon Ingram.
I Chet Holmgren. Wow, ale piękna jest ta karta. Nie, naprawdę, ten produkt jest genialny. Nie wiem dokładnie, co to jest za insert. Postaram się zrobić research i pisać Wam tekstowo dokładnie, co to są za inserty. Ale wow. Zobaczcie, jak to się świeci. Genialna karta. Także jest Chet. Zobaczmy, czy druga paczka go przebije. Ogólnie wydaje mi się, że jest to naprawdę jeden z ładniejszych produktów od Panini. Tak jak Premium Stock jest też ładny, no ale jednak ten Phoenix uważam, że najładniejszy produkt od Panini. Tony Parker. Nick Smith Jr. Tu mamy kartę rookie z Los Angeles Lakers. Jalen Hood. O nie! O nie! Czy może być coś lepszego? Ej, tego się nie spodziewałem. Co jest grane? Wiktor Wembanyama, karta rookie. O nie! O ja, ale sztos. O wow! Ej, serio, na coś takiego liczyłem. Ja nie mogę, zarąbiste. Ej, już kocham tego Phoenixa, naprawdę. Paragon, nie wiem, czy to jest nazwa tego insertu, tak mi się wydaje. Karta rookie Wiktor Wembanyama, nie no, niesamowita jest. Wow, ale to jest piękna karta, nie? Ej, ten Phoenix jest genialny, ja chyba naprawdę odkładam kasę już na Megaboxa. Niestety nie przygotowałem się, nie mam żadnego toploadera ani sleeve'ów, ale to sobie już ogarnę potem po odcinku. Ale ta karta z Los Angeles Lakers też jest przepiękna. Ale jest, mamy Wembiego, jest i pierwszy Wemby. To jest to, o to chodzi. Dobra, let's go. Lecimy dalej, co nie? Ale jestem podjarany, masakra. Nie no, naprawdę, super, super jest ten Phoenix. Jason Williams, no to co ja widziałem, co tam leciało z tych hobby boxów, to było niepojęte aż, co nie? Anthony Davis, Jalen Green i Jimmy Butler. Jest i akcencik Miami. No tutaj bez żadnego inserciku niestety paczucha, ale przez to, że jestem Wiktor, ja naprawdę mogę wybaczyć, co nie? Jestem w stanie wybaczyć. Okej, Ray Allen w Seattle. Colby Jones, base rookie. Okej, dobra. Tutaj mamy DeAndre Hunter.
I tutaj mamy Instant Phenom. Toumani Camara, karta rookie. Nie no, ale te inserty ogólnie, one są prześliczne, naprawdę. Te karty tak genialnie wyglądają. Chciałbym to otwierać szybciej, ale jak coś, to sobie najwyżej tam przyspieszcie, bo chcę się nacieszyć chyba każdą kartą. Naprawdę są genialne. Dobra. Clyde Drexler. O, i tu niestety będziemy mieli też tak zwany pusty przebieg, ale trudno. Brook Lopez, Vince Williams Jr. i Russell Westbrook. Ale ogólnie design jest bardzo fajny, naprawdę design jest super. Szkoda tylko, bo mogliby dać właśnie inserty, chociaż po inserciku do każdej paczki. Albo chociaż tam, gdzie nie ma insertu, żeby była karta rookie. Ale tak poza tym, no to najważniejsze, że ten Wemby poleciał, co nie? To jest to, no. Ogólnie osobę, którą znam z takiego szczęścia do kart Wembiego, to jest taki gościu, on prowadzi kanał Bob the Card Collector i naprawdę jakie on czasami karty trafia, to jest, no ja nie wiem, skąd on ma tyle szczęścia, co nie? Ale dzisiaj trochę dopisało nam jego szczęście, także bardzo fajnie. Dobra, Isaiah Thomas. Grady Dick w base'ie. Ok, tu mamy kogoś z Dallas Mavericks. Zobaczmy sobie. Tutaj mamy Kyrie Irving. Też w tej wersji Paragon. I dobra, i kto to tutaj jest? Ok. Cason Wallace. Karta rookie. Nie no, naprawdę. Ten boksik oddaje. Cason Wallace, karta rookie. To też błyszcząca. Nie no, świetnie. Ogólnie podsumowanie tego openingu. No dwa największe hity to są te dwie karty rookie. I Victor Wembanyama i Cason Wallace, no ale przede wszystkim jest Wemby. Wow, no co ten Phoenix wyczynia? Naprawdę. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy myślicie o tym Phoenixie, czy wy otwieraliście, no i czy chcecie, żebym otworzył Megaboxa. Bo jak mam być szczerzy, to po tym, co zaproponował ten blaster, to chyba zbieram kasę, bo naprawdę świetne są te karty. Dobra, no słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Jak widzicie, było dużo emocji. Naprawdę ten box sprawił mi mega dużo fanu. Bardzo podobają mi się te karty. Uważam, że są bardzo ładne, bardzo fajny design.
I po tym, jak zaprezentował się ten blaster, to już ostrzę sobie zęby na Megaboxa, co nie? Może jakiś hobby, chociaż one są naprawdę drogie, więc raczej jakiś megaboxik. Zasubskrybujcie mój kanał, żebyście nie przegapili żadnych takich openingów, bo jak widzicie, może się coś fajnego wydarzyć, a może będą nam lecieć jeszcze lepsze karty. Polajkujcie ten filmik, jeżeli Wam się spodobał i dajcie komentarz. Dajcie znać, co o tym myślicie, albo co ostatnio Wy otwieraliście. Trzymajcie się, hej!